Witam w kolejnym filmie na kanale ŚwiatBaYo. Słuchajcie, chciałem Wam pokazać, jak wyglądają moje cukinie. Jak widać, już niektóre tutaj dosyć ładnie sobie rosną. Te dwie cukinie tutaj są z mojej jakby plantacji wysiewane do rozsadnika, wsadzane jako moje sadzonki. Specjalnie przygotowana ziemia tutaj pod nie, dany obornik krowi, trawa koszona, pokrzywy. Takie miejsce fajne, trochę zacienione, trochę słońca, dużo wilgoci, szczególnie jak spada tutaj deszcz, po folii leci, tutaj zostaje. Ziemia gliniasta, także trzyma wilgoć, bardzo ładnie im tu będzie, na pewno będą ładnie rosły. Aczkolwiek krzaki praktycznie całkowicie zmarzły, ale dzięki temu, że sadzonki były mocne, tutaj ze środka odbiły nowe i jak można zaobserwować, bardzo ładnie rosną.